Ze względu na remont ulicy Jaracza zmieni się organizacja ruchu w centrum. Jej przedłużenie, ulica Więckowskiego, będzie bez wylotu, ale za to dwukierunkowa. To jednak nie pomoże w przemieszczaniu się ze wschodniej strony ulicy Piotrkowskiej na zachodnią. Zarząd Dróg i Transportu sugeruje objazdy.
Sugerujemy oczywiście skorzystanie z ulicy Narutowicza. Ulicą Narutowicza będzie można przejechać na wprost, bo nie będzie nakazu skrętu w prawo w ulicę Wschodnią, do ulicy Zielonej i docieram do ulicy Zachodniej.
Zmienią się również trasy autobusów 86, 96 i Z5, które jeżdżą ulicą Jaracza.
Będą one, omijając ulicę Jaracza, jechały ulicą Kilińskiego do ulicy Narutowicza, ulicą Narutowicza Zieloną do ulicy Zachodniej.
Ulica Jaracza od zachodniej do Kilińskiego zyska nową nawierzchnię, ale część zdjętej kostki klinkierowej wróci na drogę.
Będziemy się starać ją oczyszczać, doprowadzać do takiego stanu, żeby można ją było ponownie budować. Przy okazji tej inwestycji zostanie zbudowana również sieć ciepłownicza, zmodernizowana sieć gazownicza.
Wymieniona zostanie także sieć wodociągowa. Remont ma kosztować 1,5 miliona złotych. Prace potrwają 3 miesiące.